W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrystus, zjawiwszy się jako arcykapłan dóbr przyszłych przez wyższy i doskonalszy i nie ręką, to jest, to jest nie na tym świecie uczyniony przybytek, ani nie przez krew kozłów i cielców, lecz przez własną krew wszedł raz na zawsze do miejsca świętego, zdobywszy wieczne odkupienie. Arcykapłan dóbr przyszłych, który działa w wyższym, doskonalszym i nie ręką ludzką uczynionym, to jest duchowym przybytku. Duchowy przybytek. Kult w duchu i w prawdzie. Kult chrześcijański, drogie siostry i bracia, to nie jest coś tylko cielesnego, coś tylko materialnego, coś tylko doczesnego i widzialnego. Kult chrześcijański to kult duchowy, kult niewidzialny, kult Boga niewidzialnego. Święty Paweł mówi w tym kontekście o nieludzką ręką uczynionym przybytku, o nieludzkiej, nieziemskiej świątyni. I o tym samym mówi sam Chrystus Pan w Ewangelii według świętego Jana, gdy mówi o kulcie w duchu i w prawdzie. Z rozdziału czwartego: nadchodzi jednak godzina, owszem już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i w prawdzie, a takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem, potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie. Cześć w duchu i prawdzie. Kult w duchu i prawdzie. Kult duchowy. Kult w duchu to znaczy kult w Duchu Świętym. W Duchu Świętym, którego każdego z nas wypełnia. Kult w duchu oznacza również, że Bóg sam jest duchem. Bóg nie jest czymś stworzonym, nie jest czymś doczesnym, nie jest czymś, co przypomina nas, co przypomina to, co stworzone. Jest całkowicie inny, całkowicie przekracza nasze kategorie myślowe.
Kult w prawdzie, to znaczy kult w Chrystusie. Chrystus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kult w prawdzie, kult w Chrystusie, kult w Jego nauczaniu, kult w Jego mistycznym ciele, czyli w Kościele. Kościół to nie jest rzeczywistość tylko widzialna, to nie są budynki, to nie są tylko ciała ludzkie. Kościół to wspólnota duchowa. Kościół to mistyczne, tajemnicze ciało Chrystusa. Kult w duchu i w prawdzie, w prawdzie Chrystusowej, w prawdzie Jego nauczania. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. To jest nauka Chrystusowa. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ześlę Ducha Pocieszyciela, który przypomni wam wszystko, czego was nauczyłem. Kult w duchu i w prawdzie. Kult w Duchu Świętym i w Chrystusie. Ten kult może się realizować na różne sposoby, niekoniecznie w sposób fizyczny. I bracia i siostry, wy również nie jesteście istotami czysto fizycznymi. Nie jesteście tylko kawałkiem ciała, kawałkiem materii. Jesteście czymś więcej. Jesteście stworzeni na obraz i Boże podobieństwo. W was miecha, mieszka Duch Święty. I nawet jeśli teraz nie możecie fizycznie tutaj być, to najważniejsze jest, byście w tym wydarzeniu, które się tu teraz dokonuje, uczestnili, uczestniczyli duchowo, uczestniczyli sercem, wolą, rozumem, całym swoim wewnętrznym bytem. Co z tego, że przychodzimy do kościoła co niedzielę, jeśli myślimy o czymś zupełnie innym? Jeśli nasze peł- myśli pełne są innych spraw, zmartwień, nienawiści, złości, smutku, wielu, wielu innych rzeczy. Taki kult nie jest takim kultem, jakiego chce nasz Bóg, jakiego chce Ojciec. Ojciec chce kultu w duchu i w prawdzie, kultu autentycznego, kultu, który nie jest tylko wyznaniem ust, kultu, który odbywa się w naszej duszy, w naszym sercu.
Kult w duchu i w prawdzie. Kult Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Bóg Ojciec, czyli Bóg, który jest nad nami. Bóg Syn, czyli Bóg, który jest z nami, Emanuel. Jest, był z nami na ziemi jako człowiek i teraz jest z nami w Eucharystii. I kult Ducha Świętego, który jest Bogiem w nas. Królestwo Boże jest w was. Miłość Boża rozlana jest w sercach waszych przez Ducha Świętego. Kult zewnętrzny jest potrzebny, kult zewnętrzny jest dobry. Tego nikt nie neguje, nikt nie podważa. Potrzebujemy Eucharystii, potrzebujemy również fizycznego w niej udziału, tak. Ale najważniejszy jest udział wewnętrzny, udział duchowy. Udział czysto zewnętrzny to tylko wypełnianie litery prawa. My jednak jesteśmy wezwani do czegoś więcej. My jesteśmy wezwani do tego, co czynił sam Chrystus, do zjednoczenia z Bogiem, do czczenia Go na każdym miejscu i w każdym czasie. Módlcie się nieustannie, mówi święty apostoł Paweł. I teraz my wszyscy mamy okazję nauczyć się modlić, nauczyć się modlić zawsze i wszędzie, nie tylko w kościele, nie tylko godzinę w tygodniu, zawsze i wszędzie. Odmawiajmy różaniec, medytujmy tajemnice różańca, rozważajmy je, odprawiajmy rozmyślania, rozmyślajmy nad tajemnicami życia Chrystusowego, czytajmy Pismo Święte, odprawiajmy drogę krzyżową w domu. Jest tyle możliwości, by każdy z nas mógł teraz pogłębić życie duchowe, by każdy z nas mógł czynić kult Boga Ojca w duchu i w prawdzie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki.